Witam wszystkich w drugim odcinku cyklu pod tytułem Elektronik też gotuje. Tym razem gwarantuję, że będzie tłusto, ale dobrze, czyli weźmiemy się za gołąbki. Potrzebna nam będzie zwarta kapusta biała, mięso mielone, ryż koniecznie sypki, dużo koncentratu pomidorowego, czosnek oraz przyprawy do smaku, tłuszcz, który dodany będzie do gotowania gołąbków. Oryginalnie najlepszy byłby smalec, ale ja tak troszeczkę lajtowo to zrobię, czyli użyję oleju słonecznikowego. Jak ktoś woli, może też zaeksperymentować z smalcem gęsim, jest też dość oryginalny smak. No i oczywiście sól kuchenna, a także przynajmniej dwie godziny czasu. Ja zawsze zaczynam od ryżu, ponieważ musi on ostygnąć, jak będziemy przygotowywali farsz. Do stalowego garnka wsypuję tak mniej więcej trzy szklanki ryżu. No tak na oko to jest tutaj mniej więcej dwa trzy centymetry od dna tego garnka. No i koniecznie ten ryż trzeba przynajmniej dwa trzy razy przepłukać, zanim zaczniemy gotowanie. Jak już ryż został przepłukany, to zalewamy wodą tak mniej więcej około półtorej centymetra ponad poziom ryżu, solimy i nastawiamy na mały płomień. Jak już nastawiłem ryż, to teraz mogę zająć się przygotowaniem kapusty, którą trzeba wyparzyć. W tym celu nalewam do większego garnka wodę, nastawiam ją i wkładam kapustę tak, aby większa jej część była pod wodą. Jak już nastawiłem kapustę, to teraz sprawdzam, co się dzieje z ryżem. No i jak tam będę tą kapustę oporządzał, to będę do tego ryżu wracał. Ja to w filmie przedstawię tutaj jednym ciągiem. Pamiętajcie, żeby pilnować tego. Ryż gotujemy dotąd, aż woda zniknie. Nie czekamy, aż całkowicie zmięknie. On ma być taki troszeczkę twardawy, bo właściwa jego konsystencja dopiero zostanie nadana, jak już gołąbki się uduszą, jak już się ugotują razem z mięsem. Tak powinien wyglądać ugotowany ryż. Wyłączamy palnik, odstawiamy garnek w chłodne miejsce i wracamy do wyparzania kapusty.
Każdy ma swoją technikę wyparzania. Ja zazwyczaj wbijam widelec w tą twardą część i listek po listku z zewnętrznych do wewnętrznych przycinam i wyjmuję z pomocą łyżki. Ponieważ liście są dosyć gorące, jeśli ktoś nie potrafi szybko wyjąć tych liści i przełożyć na suche miejsce, to może wspomóc się na przykład kuchennymi rękawicami. Jak już zakończyłem wyparzanie kapusty i oddzielanie od niej liści, to zająłem się opcjonalną częścią, czyli przygotowaniem czosnku do farszu. Ja akurat użyłem tarki, ale spokojnie możesz użyć wyciskarki. Ja po prostu wyciskarki nie mam, dlatego musiałem sobie radzić z tym, co mam dostępne. Ta chwila z przygotowaniem czosnku pozwoliła liściom troszeczkę ostygnąć, dzięki czemu łatwiej mi teraz będzie obrobić liście z tych grubych pędów, które raz, że utrudniają potem zawijanie gołąbków, dwa, według mojego subiektywnego odczucia trochę pogarszają smak wynikowy gołąbka. Robimy to zdecydowanym ruchem do początku tego pędu. Najlepiej oczywiście ściąć tak, aby w tym miejscu mniej więcej grubość była taka jak grubość blaszki liścia. Jak już uporałem się z pędami liści, to nadszedł czas na przygotowanie farszu. Do miski wrzucam mięso, starty wcześniej czosnek, ryż i wstępnie wszystko ugniatam. Jak już zmieszałem mięso z ryżem, to teraz dodaję koncentratu tak od serca, praktycznie cały słoiczek. On nada temu farszu smak, który ja uwielbiam. Teraz dodajemy jeszcze inne przyprawy, jak kto woli, może troszkę pieprzu, może troszkę słodkiej papryki, może też przyprawy wzmacniające smak typu warzywko, wegeta i tym podobne, co kto woli. Ja na tym filmie dodałem odrobinę soli i dosłownie łyżeczkę przyprawy wzmacniającej smak, czyli tej warzywko podobnej. Jak już farsz został przygotowany, to nadszedł czas na zarabianie gołąbków. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to przygotować garnek. Na jego dno musimy wrzucić kilka niekoniecznie dobrych liści kapusty. One mają za zadanie odizolować gołąbki od samego dna, żeby same gołąbki się nie przypaliły. Te liście mogą się delikatnie przypalić podczas gotowania. Ale tutaj mała uwaga, jeśli korzystamy z palników gazowych, to dno garnka musi być grube i najlepiej, żeby to był garnek stalowy. Emaliowane totalnie się do tego nie nadają, tylko spali się dno i szybko się zniszczą gołąbki, będą pachniały spalenizną.
Jak już dno garnka zostało wyłożone liśćmi kapusty, to polecam zalać je tłuszczem, żeby, tak jak to wynika z mojej obserwacji, te liście zostały mniej przypalone. Teraz możemy zawijać gołąbki. Ja sugeruję ciasne zawijanie i ciasne układanie wbrew temu, co niektórzy mówią. Ale teraz skupmy się na samym zawijaniu, bo tak jak widać biorę adekwatną ilość do wielkości liścia farszu, kładę go tak mniej więcej na środku pędu i zawijam z boków, a następnie biorę zewnętrzną część pędu, zawijam do środka gołąbka i na koniec dowijam drugą stroną liścia i tak przygotowany gołąbek kładę z brzegu garnka. Jak już zostanie wyłożona zewnętrzna część, to zajmuję się wewnętrzną i potem można spokojnie przejść do następnej warstwy, aż wypełni się cały garnek. Jak już garnek będzie pełny, to oczywiście nie żałując daję koncentrat pomidorowy, troszeczkę wody i przyprawy do smaku, a potem całość przykrywam liśćmi, żeby lepiej się gołąbki dusiły. No i oczywiście na koniec dodatkowo jeszcze trzeba dolać, czy tam dołożyć trochę tłuszczu, bo tam co jest na dnie to jest troszeczkę za mało. Jak zwykle gołąbków mi więcej wychodzi niż pojemność garnka, więc dorabiam drugi i wszystko nastawiam. Tak przygotowane garnki z surowymi gołąbkami nastawiamy na mały płomień, a jak już zacznie się tam w nich gotować, będziemy już słyszeć to gotowanie, to zmniejszamy ogień do minimum i w takim stanie trzymamy te gołąbki przez godzinę. Uwaga, godzinę, minimum godzinę, a nawet półtorej, żeby liście kapusty białej dobrze rozmiękły. Sugeruję tak co dziesięć piętnaście minut sprawdzać kondycję, czy nie trzeba jeszcze bardziej zmniejszyć ognia i ewentualnie, tak jak widać, takim zdecydowanym ruchem okrężnym szturchnąć trochę te garnki, żeby ta dolna warstwa, która chroni dolne gołąbki przed spaleniem, sama nie przywarła i nie przyspieszyła tego procesu palenia. Przy okazji na dno spływa ta wodnista część sosu i przyspiesza proces duszenia. Jak ktoś jest niecierpliwy albo głodny, tak jak moja małżonka podczas realizacji tego materiału, to może spróbować jednego gołąbka po upływie godziny duszenia. W tym przypadku gołąbki potrzebowały jednak półtorej godziny, aby liście stały się tak miękkie, żeby nie trzeba było podczas konsumpcji używać siły. Tak wyszły moje gołąbki, a teraz degustacja. Mm, zapach całkiem niezły.
Wszystko się dobrze zaprzyjaźniło. Koncentrat pomidorowy z mięsem, z przyprawami i z ryżem. Kapusta dodaje taki dodatkowy, słodkawy posmak. Mm. Zdecydowanie znikną w przeciągu dwóch dni. A teraz dla miłośników receptur wykaz składników, które zostały użyte, czyli dwie małe białe kapusty lub jedna duża, kilogram mielonego mięsa wołowo-wieprzowego lub jak kto woli wieprzowego, trzy szklanki sypkiego ryżu, ale jak ktoś da więcej, to nic się nie stanie. Dwa słoiczki koncentratu pomidorowego, cztery ząbki czosnku, olej, sól oraz przyprawy wedle uznania. Ja się oparłem na przyprawie warzywkopodobnej, ale spokojnie można dodać do sosu wokół gołąbków liście laurowe oraz ziele angielskie. To by było na tyle, a tym, którzy zainspirują się tym przepisem albo też wykonają dokładnie tak jak ja zrobiłem, życzę smacznego. A wszystkich zapraszam do kolejnego odcinku. Trzymajcie się, cześć!